Dzień dobry lub też dobry wieczór Państwu, w zależności od tego, kiedy mam okazję, by gościć na ekranach Państwa urządzeń. W 1965 roku śmigłowiec CH-47 został po raz pierwszy wykorzystany do prowadzenia operacji bojowych na terenie Wietnamu i tak rozpoczęła się jego piękna historia. Natomiast w tym miejscu muszę zaznaczyć, że mi osobiście te śmigłowce będą się nieodmiennie kojarzyły z pierwszym dniem wojny z 2022 roku, gdy w dniu 24 lutego zobaczyłem nad swoim domem formację złożoną właśnie z pięciu CH-47 i poczułem się przez chwilę jak w czasie apokalipsy. Tak czy inaczej śmigłowce CH-47 znane są także pod nazwą Chinook, jednakże podczas działań prowadzonych na terenie Wietnamu amerykańscy piechurzy, znani ze swojej złośliwości i zdolności do narzekania na wszystko, co tylko istnieje, ukuli znacznie bardziej złośliwe określenie pod adresem CH-47, które nazywali Shithook. Określenie, które bardziej pasowałoby do znanego serialu Chłopaki z Baraków, było jednak kompletnie nieuzasadnione. CH-47A, które były wykorzystywane w Wietnamie, miały naprawdę wspaniałe możliwości. Doskonale nadawały się do przerzucania oddziałów specjalnych w głąb dżungli, gdzie następnie zrzucano desantujące się oddziały na specjalnych drabinkach sznurowych. Podczas wysadzania desantu śmigłowiec musiał przejść i utrzymać równy zwis, co było niezmiernie trudne dla wielu śmigłowców działających w gorącym i wilgotnym klimacie Wietnamu. Dla wielu, ale nie dla CH-47. Zresztą dochodziło często do przypadków, w których śmigłowce tego typu opierały się tylko tylnymi kołami o stały teren, pozostając w zawisie. W tym samym czasie przez rampę załadunkową wyskakiwał sobie spokojnie desant, chociaż zdarzało się, że z kabiny ładunkowej wyrzucano również znacznie cięższe rodzaje wyposażenia niż piechura z karabinem maszynowym. Maszyna CH-47 szybko wykazała wiele zalet jako środek transportu godny zaufania, dobrze przystosowany do panujących w Wietnamie nieprzyjaznych warunków pogodowych, zdolny do przenoszenia dużych ładunków w rejony opanowane bądź zagrożone przez nieprzyjaciela.
Sam śmigłowiec narodził się nieco wcześniej. Oblot prototypu miał miejsce w 1961 roku, a już rok później pierwsze śmigłowce tego typu zaczęto dostarczać do jednostek wojskowych. Wkrótce potem pojawili się pierwsi zagraniczni odbiorcy. Natomiast śmigłowce CH-47 po raz pierwszy na większą skalę zostały wykorzystane właśnie na terenie Wietnamu, gdzie po raz pierwszy CH-47 zostały skierowane w pamiętnym i bardzo istotnym dla Amerykanów 1965 roku. Ich pojawienie się dało US Army możliwość transportu ciężkich ładunków, co zrewolucjonizowało prowadzenie walk na ziemi. CH-47 był zdolny do operowania w trudnych warunkach pogodowych, ponadto mógł przenosić naprawdę duże ładunki i zrzucać je bezpośrednio na pole walki. W pierwszej dużej bitwie lądowej, w której uczestniczyły wojska amerykańskie, czyli w walkach w dolinie Ia Drang w latach 1965-1966, amerykańska pierwsza dywizja kawalerii powietrznej pobiła oddziały regularnej Armii Wietnamu Północnego głównie dzięki zastosowaniu taktyki wojsk aeromobilnych i wyposażeniu niektórych pododdziałów w te doskonałe śmigłowce. Chociaż US Army planowała użycie swoich śmigłowców transportowych do przerzucania oddziałów szturmowych, prawie wcale nie wykorzystywano CH-47 do tego celu. Stało się tak, ponieważ główny ciężar wykonywania podobnych zadań spadł na najbardziej znane śmigłowce UH-1. Jednakże żadna inna maszyna wykorzystywana przez Amerykanów w Wietnamie nie mogła transportować ładunków, które bez najmniejszego problemu przewoziły śmigłowce CH-47. Śmigłowce tego typu wykorzystano m.in. do przerzucania baterii artyleryjskich na oddalone od głównych dróg zaopatrzenia pozycje położone w wysokich górach. Podczas takich dość typowych dla śmigłowców CH-47 zadań maszyny te latały z czteroosobową załogą, która składała się z dwóch pilotów, szefa obsługi pełniącego również rolę strzelca pokładowego i jeszcze jednego strzelca obsługującego karabin maszynowy. Warto również wspomnieć o zadaniach typu Pipe Smoke. W szczytowym okresie wojny wietnamskiej na terenie Wietnamu działały nie mniej niż 22 jednostki korzystające z CH-47, które były przydzielone do US Army. Śmigłowce te wykonywały wiele misji wsparcia. Jednym z najważniejszych rodzajów zadań bojowych wykonywanych podczas walk w Wietnamie przez amerykańskie śmigłowce były jednak zadania Pipe Smoke, to zaś można tłumaczyć jako dym z fajki. W ramach zadań tego rodzaju śmigłowce należące do US Army wykonywały zadania polegające na ewakuacji zestrzelonych i ciężko uszkodzonych samolotów oraz śmigłowców należących do US Army, jak również do US Air Force. W sumie podczas działań tego typu Amerykanom udało się wyewakuować 11 500 samolotów i śmigłowców, których łączna wartość rynkowa została oszacowana na około 3 miliardy dolarów amerykańskich według ówczesnego kursu. Dzisiaj więc byłoby to znacznie więcej zielonych papierków z portretami martwych prezydentów. Śmigłowce CH-47 były również na dużą skalę wykorzystywane podczas operacji Hearts and Minds, czyli Serca i Umysły. Jej celem było odcinanie ludności wiejskiej od Wietkongu, od tego zgubnego wpływu komunistów. W ramach prowadzonych wówczas działań Amerykanie często prowadzili ewakuację całych wiosek. Według potwierdzonych danych podczas jednej z operacji tego typu jednorazowo na pokładzie śmigłowca CH-47 znalazło się 147 Wietnamczyków wraz z całym dobytkiem. Same operacje były bardzo źle oceniane przez ludność wietnamską, która w ramach tych operacji była osiedlana na terenie specjalnych osiedli otoczonych murem. Niektórzy Wietnamczycy traktowali wysiedlenie jako cios poniżej pasa, zamiast odcinać cywilów od partyzantów z Wietkongu. Działania podejmowane przez władze doprowadziły do tego, że coraz większe grupy ludności wietnamskiej opowiadały się właśnie po stronie partyzantów. Natomiast samej operacji nie można oceniać tylko przez pryzmat przymusowych wysiedleń z obszarów wiejskich, które były masowo krytykowane. Chociaż niektóre programy realizowane w ramach pomocy dla cywilów w Wietnamie, takie jak CORDS, czyli Civil Operations and Revolutionary Development Support, przyniosły pewne sukcesy w latach 1967-1971, to wszystkie te operacje były generalnie rzecz biorąc bardzo mocno krytykowane, głównie za brak spójności oraz sprzeczność z innymi realizowanymi w tym czasie strategiami wojskowymi, takimi jak chociażby Search and Destroy. Natomiast pod wpływem doświadczeń zgromadzonych przez walczących w Wietnamie Amerykanów, w tylnej kabinie ładunkowej typowe okna zostały później zastąpione panelami, które umożliwiały żołnierzom strzelanie ze swojej broni ręcznej. Strzelcy pokładowi latający na CH-47 byli również uzbrojeni, przynajmniej w większości przypadków w karabin maszynowy M60, umieszczony na ruchomym uchwycie w otworze ewakuacyjnym na lewej burcie. Drugi zaczep znajdował się w prawych przednich drzwiach. Dość rzadko śmigłowce transportowe Chinook były wyposażone także w system uzbrojenia XM41, który składał się z karabinu maszynowego M60 lub M2 ustawionego na podłodze tylnej rampy załadunkowej. Wówczas ogień prowadzono przez otwartą rampę. Niewielką liczbę śmigłowców CH-47 przekazano także armii Wietnamu Południowego. Jednakże Wietnamczycy w pewnym momencie mieli generalnie rzecz biorąc więcej samolotów i śmigłowców niż personelu nadającego się i, co najważniejsze, chętnego do wykonywania lotów operacyjnych.
Niektóre śmigłowce używane przez Wietnamczyków z południa zostały w służbie jeszcze po upadku Saigonu, który miał miejsce w 1975 roku. Generalnie zazwyczaj w tym kontekście przywoływanych jest około 30 maszyn, które pochodziły z dostaw dla oddziałów południowo-wietnamskich zapewnianych przez władze amerykańskie w ramach tzw. Wietnamizacji wojny, a także co najmniej kilku śmigłowców, które zostały przejęte przez komunistów. Tak czy inaczej, po wyparciu Amerykanów z Wietnamu, znaczna część personelu latającego, zwłaszcza tego niższego szczebla, została wykorzystana do szkolenia Wietnamczyków z północy. Zresztą już podczas wojny zdarzały się liczne przypadki dezercji lotników z południowego Wietnamu. Osobiście nie natrafiłem na żadne potwierdzone informacje odnośnie przypadku ucieczki wietnamskiej załogi śmigłowca CH-47 na komunistyczną północ, ale już o przypadkach ucieczek pilotów latających na samolotach F-5 wspominałem przy okazji omawiania użycia samolotów F-5 w Wietnamie. Natomiast co się tyczy CH-47 latających z oznaczeniami wietnamskimi, to ich przygoda ze służbą wojskową nie zakończyła się na jednej wojnie, gdyż po zakończeniu walk przeciwko Amerykanom zostały wykorzystane jeszcze podczas wietnamskiej interwencji w Kambodży oraz podczas wojny z Chinami w 1979 roku. Generalnie Wietnam w okresie po zjednoczeniu północy i południa dysponował maksymalnie 34 śmigłowcami CH-47, które szybko wykruszały się ze służby na skutek braku części zamiennych, jak również niskiego poziomu kultury technicznej i znacznego zużycia sprzętu. Natomiast śmigłowce CH-47 były wykorzystywane w Wietnamie nie tylko jako maszyny transportowe, ale także szturmowe. Wynikało to z dużego zapotrzebowania na stworzenie podobnej maszyny, czyli śmigłowca szturmowego. No i to zapotrzebowanie zaczęło być odczuwalne przez amerykańskie jednostki walczące w Wietnamie. W toku działań bojowych okazało się, że prowadzenie operacji z wykorzystaniem mniejszego śmigłowca UH-1 daje dobre rezultaty, jednakże przystosowany do atakowania celów naziemnych UH-1 z olbrzymim zapasem różnorodnego uzbrojenia okazywał się niezmiernie podatny na ostrzał z broni małokalibrowej, co czyniło z niego niezbyt dobrą platformę do stworzenia maszyny szturmowej. Jednocześnie w miarę upływu czasu coraz większe potrzeby zapewnienia wsparcia ogniowego dla amerykańskich oddziałów naziemnych walczących w Wietnamie wymusiły rozpoczęcie prac nad nową odmianą śmigłowca, od którego oczekiwano zdolności do przenoszenia dużego wachlarza różnorodnego uzbrojenia. Początkowo uważano, że najlepszym rozwiązaniem będzie stworzenie po prostu bojowego lub szturmowego wariantu podstawowych śmigłowców używanych podczas działań bojowych z wykorzystaniem piechoty. Firma Boeing, producent śmigłowców CH-47, zdecydowała się w tej sytuacji na przygotowanie wersji stworzonej specjalnie z myślą o wsparciu ogniowym.
Maszyna w tej odmianie otrzymała oznaczenie ACH-47A. Producent stworzył 4 maszyny w tej odmianie. W każdej z nich usunięto wyposażenie przystosowane do przewozu ładunków, wygłuszenie kabiny i wszystkie miejsca siedzące dla żołnierzy z wyjątkiem 5 miejsc, które znajdowały się w kabinie transportowej. W zamian w śmigłowcu zamontowano płyty pancerne o masie 907 kg, a także dodatkowe węzły uzbrojenia umieszczone po obu stronach maszyny na zewnątrz przednich kół. Wersja ACH-47A otrzymała też nieoficjalną nazwę Guns E Go Go. Na jej uzbrojenie strzeleckie składały się dwa działka 20 mm oraz do 5 karabinów maszynowych, dwa zamontowane na węzłach uzbrojenia okrągłe zasobniki XMI-28 przeznaczone dla 19 pocisków niekierowanych kalibru 70 mm oraz jeden granatnik kalibru 40 mm zamontowany w wieżyczce. W czerwcu 1966 roku trzy śmigłowce tego typu zostały dostarczone do Wietnamu, gdzie zaczęto prowadzić działania bojowe z ich użyciem. Przodowała w tym zwłaszcza pierwsza Dywizja Kawalerii Powietrznej, która jednak zaprzestała eksploatacji śmigłowców CH-47 w odmianie szturmowej i to pomimo bardzo pozytywnej oceny, gdy pojawiły się znacznie mniejsze i znacznie zwinniejsze śmigłowce szturmowe Cobra, które również nadal pozostają w służbie, chociaż jak powiadają jaskółki, nad Kobrami czy też obecnie Viperami mają od pewnego czasu zbierać się bardzo ciemne chmury. O tym jednak porozmawiamy sobie innym razem, a dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał wzbudził Państwa zainteresowanie. Zapraszam Państwa do wspierania kanału, co możecie zrobić na kilka różnych sposobów, za pośrednictwem wirtualnej kawy, Patronite'a, YouTube'a. Jest to dla mnie bardzo istotne, bo pozwala mi na załatwienie różnych pilnych spraw, a czcigodni widzowie wspierający niczym obsługa techniczna pozwalają mi rozwijać skrzydła i zrywać się do kolejnego lotu. Ich listę widzicie właśnie na ekranie. Każdy z tych ludzi to taki mój bohater, chociaż nie noszą peleryny. Pozdrawiam serdecznie, a zwłaszcza patronów, widzów wspierających i kawoszy, a wszystkich zapraszam na następny materiał, który powinien pojawić się na kanale już niebawem. Trzymajcie się ciepło, cześć i czołem.